Yy, witajcie, jest z tej strony Nesti. Yy, widzicie, że już dobiło mi pięćdziesiąt subów, więc yy, jak obiecywałem, yy, prezent jest dla was, no dla jednej tam osoby wylosowanej. Yy, ten filmik będzie taki wprowadzający do tego konkursu. Yy, ten konkurs zostanie zrealizowany od tego dnia do następnej soboty. Wszyscy, którzy... Bo jakbym zrobił dzisiaj i na przykład do jutra, no to trochę by było bez sensu, bo na przykład kto, ktoś by nie zobaczył, a później po, po konkursie by napisał, więc będzie tydzień na, na ten konkurs. Dobrze, więc pod tym filmikiem po prostu piszecie komentarz z jednego, a nie z multikont, bo ja, ja będę musiał się tak skontaktować przez Skype'a albo przez telefon normalnie yy, i żeby po prostu ustalić wszystko, jak mam to podać, więc Musia, jak ty nawet byś zrobił pięćdziesiąt kont, byś mi wbił sto subów, to ja wiem, muszę się i tak skontaktować z tobą. <laughs> Więc nie, no jakieś tam szanse masz, Musia, i wszyscy mają szanse jakieś. Yy, tylko proszę, żeby Fajruś, Rasta Games, Ale Czub yy, i Rekiu i w, yy, po prostu nie brali udziału, bo oni nagrywają, więc to trochę będzie bez sensu, że ci, co nagrywają, dostaną jakiś prezent, a, a widzowie nic nie dostaną, więc oni nie mają brać udziału, bo jak napiszą komentarz, po prostu go usuwam i mam ich w dupie. Dobra. Yy, piszcie komentarz, byle co, napiszcie na przykład hashtag wygram konkurs, jej, coś, coś takiego. Yy, no i chyba tyle będzie. Yy, konkurs trwa do następnej soboty, czyli do ósmego kwietnia będzie konkurs. Yy, dobra. Wiecie, co pisać już? Yy, piszcie na przykład ha hashtag wygram konkurs u Nestiego i tyle. Dobra. Yy, no to chyba już będziemy się yy, żegnać. Cześć.